Fala komentarzy po występie Luny na Eurowizji nie kończy się. Zobaczmy, co jeszcze wymyślili Polacy. Urszula ostrzega koleżanki współosadzone w celi. Proszę nie dokuczać Lunie, karna krąży. Od pani Ewy dowiadujemy się, jakich przedmiotów nie ceniła sobie w szkole. Super Luna, liczy się śpiew, a nie ryczenie i geografia. Jesteś wielka. Pan Cezary mocno niezorientowany. Ech, gdyby tylko można było kliknąć w jakiś artykuł i się dowiedzieć. <laughs> Stanisław, a w ogóle skąd oni wytrzesnęli tą Lunę? Dla mnie dramat od pierwszego wejrzenia. A miało być tak pięknie jak za panowania PiSu. Najrozsądniejszy komentarz od skromnego pana Marka. Ja uważam, że nie wiem. Pan Antoni jeszcze bardziej samokrytycznie. Ja mam zły gust, tyle mogę napisać. I pani Renata, która twierdzi, że w ogóle nikt nie jest kompetentny. Mnie się nie podobało, ale co tam, ja się nie znam. Jak widać, innym też się nie podobało, ale co tam, oni też się nie znają. Po prostu nie ma już wśród nas osób znających się na muzyce. Żadnych nie ma. Pani Izabela z pytaniem, to kto będzie reprezentować Polskę? Finlandia. Po prostu tak się z nimi dogadaliśmy. Pani Renata i lekka dwubiegunówka. Witam, nie rozumiem tego, na próbach wypadło dużo lepiej i to naprawdę dużo lepiej. I ta flaga tęczowa. Nasza powinna być widoczna. No i niestety zawiodłam się, pozdrawiam ciepło. Chciałbym być kiedyś tak zadowolony jak Zbyszek ze swojego żartu. Nawet diabły i kopacze glinki nie pomogły. <laughs> Pan Mariusz krótko. Pani Czesia, wypas cudaków. A po zdjęciu profilowym widać, że wie, o czym mówi. Pan Mariusz i komentarz tak zwany Boomer Classic. Najpierw chwali się piosenką, którą napisał w latach 80. O, mniej niż zero. Tytuł mej piosenki z lat 80. A następnie, żeby tych Lady Pank dziecko uczyło się od nauczycieli. Nie ma co na własną rękę, bo to można błędów narobić. Daniel, to już dawno spadło na psy. No, psom zaleca się pozostawanie pod jakimś dachem, schronieniem. Pan Christopher, całe szczęście, że wykecała. Wykecanie, zanikająca już dzisiaj czynność uprawiana przez chłopów na Podlasiu. Nie wiem, co to jest. Jan, jak masz cel, to se strzel śrubkę w dupę numer 5. Komentarz kierowany do osób wielodupnych. Mirosław, nie ma brzydkich kobiet, ale nie da się wypić 10 litrów wina i słuchać Eurowizji. No, połowa tego twierdzenia jest prawdziwa. Ciężko wypić 10 litrów wina, a jeżeli już komuś się uda, to słychać tylko karetkę. Dominik, to jest Tepa idiotka. Tepa SA, dostawca usług telekomunikacyjnych wykupiony przez Orange. Pani Regina i bardzo ciekawa próba pocieszenia Luny. Luna, piękna, brawo za wykonanie. Życzę powodzenia i zdrowia, bo najważniejsze. Nie przejmuj się, bo byli lepsi po prostu. Głowa do góry. Mariola kolejność słów poddała losowaniu w bębnie. Masakra, ten jest występ. Paweł. Luna to pokrzyżowana żaba z diabłem. Równolegle też brat bliźniak Pawła napisał, że Eurowizja skrzyżowała Lunie plany zrobienia kariery.
Bogdan, takiego paszteta jeszcze Nike nie widział. Faktycznie możliwe, że Nike nie ma pełnego przeglądu produktów mięsnych z Polski. Jan, żeby ładna była, a urodą nie szczędzi, może by coś pomogło. Szczędzić urody, czyli na przykład pożałować komuś na chirurga plastycznego. Mamy także osoby świadome. Roman. Polska Lady Gaga nie wypał. Dwa kolumny masońskie, o podłodze masonów nie wspomnę. Kolor czerwień. Na gali coś nie pyklo polskiej loży masońskiej. Ha, tfu! I prawda zdemaskowana, oczy otwarte. Wybrzmiewają jeszcze echa po żarcie Zbyszka. Gabriel. Ej, no nie gadajcie, że jest ktoś tym jej i występem, i zachowaniem zaskoczony. No bez jaj. No chyba że ktoś wypełnienie jaj ma w głowie. Wypełnienie jaj w głowie bardzo rzadka choroba, to się nazywa potocznie jajogłowie. Ja to mam na przykład i zbieram na operację właśnie. Na serwisie buycoffee.com można się dorzucić, bo to się właśnie kawą leczy. Dobra, powiedzcie mi, co tu widzicie. Czy to są łapki? Czy pan Daniel jest samotny i ma bardzo dziwny fetysz? Pani Isabella. Widać, że dziecko przyzwyczajone tylko do brania, a nie dodawania bez komentarza. Czyli wskazuje, że podstawowe działania matematyczne dla Luny są problemem, jeśli ma je wykonywać w milczeniu. Oczywiście klasyk, jak wszędzie, musiał się pojawić. Kolejne pytanie. Kto jest ojcem kłamstwa? Propozycje przyjmuję w komentarzach. Pan Mariusz i fakt, że ojciec pomimo spożycia dużej ilości leków nie był w stanie pomóc. Pan Franciszek ostro. Luna, spadaj. Pan Mirosław wymienia główne żądze, wpływy i kasa. On sam chciałby po prostu dostać niedużego Polaka. Pani Magda, osoba przemieszczająca się dużo między Stanami a Polską, jej komentarz przetłumaczymy. Eurowizja to nie jest już zawartość piosenki, tylko zawartość najgłupszej osoby z każdego państwa. Dziwne, ja zawsze myślałem, że to konkurs. Beata, cała ta Eurowizja spadła na psy. Czy te psy to przeżyły chociaż? Pan Pawlowski, Boże, ona straszy swoim wizerunkiem ludzi oraz potomstwo kotków, psów i lwa. Pani Teresa nie uczestniczyła w żadnej transakcji od czasów barteru. Pani Jola twierdzi, że to słusznie, że Luna odpadła, a następnie pyta, kto to jest. Pan Miki pracuje w rzeźni i ze swoimi asystentami komunikuje się pod postem o Eurowizji. Pan Mirosław, piosenka była ciulata, słaby głos i utwór co roku same ciulate artyści. Jakbyście zastanawiali się, jaką kawę pija pan Mirosław, oczywiście kawę ciulatę. Piotr, skąd ją wytrzasnęli? Są lepsi wykoawcy, padaka żenat i to się tak kończy. Padaka żenat w historii okres schyłku sztuki rozczarowującej. Pani Urszula i tak zwany komentarz dwustronny. Trudno, ale super. Pan Mirosław i kolejny komentarz dwustronny. Nie zasłużyła, jest piękna, a śpiewa jeszcze gorzej. Jak i również pan Marcin. Jestem w takim szoku, że aż zdechłem z wrażenia, ale na szczęście gówno mnie to obchodzi. Pan Wladzik, była najlepsza. Powiem wam prawdę. Najlepsza. Pan Paweł łamie czwartą ścianę i zwraca się bezpośrednio do czytelnika. Podobnie jak pan Tomasz.
Zdzisław, wstyd do kraju, czy ona ma jakąś ambicję i cionoru? Cionoru taka przyprawa peruwiańska. Pan Zdzisław zresztą dwukrotnie wskazał na braki w przyprawach. Pani Joanna i piękna powieść miłosna o dwójce bohaterów z różnych światów, on i dupa. Bzdury o pierdoły, masakra totalna. Piękna pieśń z okolic Beskidu Żywieckiego, co nas oczywiście sprowadza do części artystycznej. Moi drodzy, potężna fala komentarzy, tym razem z których udało się ułożyć całą zwrotkę piosenki. Zapraszam.
Wygląda jak kosmitka, śpiewa jak lolitka, ta Luna jest popierdoluna. Bejba tak jak Luna, beznadziejna, ta Luna jest popierdoluna. Za chwilę będzie Luna wstała i się zesrała. Czujecie to? Luna speluna. Jesteś do niczego, nic nie potrafisz, nie pchaj się na afisz. Luna speluna. Ty paskudna, spadaj, gdzie się pchasz, co za mało masz. Luna speluna. Ja ze śmiechu płaczę, gdy słyszę śpiewające nosacze. Ja ze śmiechu płaczę, gdy słyszę śpiewające nosacze. Uuu, Luna speluna, a Luna jest popierdoluna. Uuu, Luna speluna, a Luna jest popierdoluna. Uuu.
W ramach podsumowania dwa niezwiązane, ale pięknie korespondujące ze sobą komentarze. Ta blondynka w ogóle nie powinna tam jechać i tyle w temacie. Ale to jest moje wyłącznie zdanie, każdy inaczej może osądzać. Pan Tadeusz, to jest wasze zdanie, ale nadaje się do dupy. Na koniec oczywiście komentarze szyfrowane, ale zanim to małe sprostowanie. W poprzedniej części wrzuciłem zły adres do Buy Coffee, tutaj prawidłowy. I jeżeli komuś seria przydaje się do śmiania, to w ten sposób można się zrewanżować, mnie będzie miło i dalej będę dla Was zaglądał do tego rezerwatu, jakim są komentarze Polaków pod artykułami tabloidów. Mamy już pierwsze próby uruchomienia polskiej sztucznej inteligencji. Ewa, A1O, Henryka, CBDP, Władek, CBDO. Mamy też formy nieco bardziej zaawansowane, ale z gołymi dupa i z jaja i to jest hańba dla tego kraju, pokazuje, jakby tylko ten bezwstydnik, knur ogier nie miał tyłka świnia. Na koniec pani Agata i komentarz, który prawdopodobnie przepuściła 6 razy przez różne języki w tłumaczu Google. Luna ladnie zaspiewala i ladnie wygladala olac te wyborców badziewie, niektore spiewali, a jak z dubskiem wystowal, wstyd ponizenie skończyc sta Eurowizja, kogo oni wybieraja, do spiwania dno i nic wiece, tak nie powinno być. Lepiej nie patrzeć na to, to, to. My mamy swoje polskich dobrych piosenkarzy, Luna ok ok, według tamtych, co spiwali w Eurowizji, lepiej już nie patrzeć.